Świat pędzi do przodu, a to dlatego, że z determinacją staramy się go ulepszyć. Wprowadzamy nowe technologie, szukamy nowych rozwiązań. I tak właśnie 10 lat temu pewien motocyklista, który miał aż 194 cm wzrostu, nie mógł znaleźć odpowiedniej kurtki motocyklowej dla siebie. Zauważył również, że odzież motocyklowa jest mało różnorodna i postanowił coś z tym zrobić. Wprowadził markę Rebelhorn. Z roku na rok marka zyskiwała na popularności. Entuzjaści powinni doskonale pamiętać moment, kiedy na rynek wszedł model Rebel, czyli kombinezon sportowy, który wyposażony był praktycznie we wszystko, co wtedy mógł zaoferować rynek. Co więcej, kosztował 2700 zł i kiedy inni producenci w tej cenie oferowali swoje bazowe produkty, od marki Rebelhorn otrzymywaliśmy produkt z górnej półki. W tym roku Rebelhorn pokazał model Fighter, kombinezon, który tak naprawdę zawiera wszystko to, co motocyklista potrzebuje, a nie to, co kombinezon może mieć. Kombinezon jest dwuczęściowy. To dobra informacja dla osób, które mają nieproporcjonalną budowę ciała. Możemy osobno dokupić spodnie, kurtkę i dopasować do własnej sylwetki. Model Fighter wykonany jest z tej samej skóry bydlęcej, co model Rebel o gramaturze 1,1-1,3 mm. Mamy tu pełny zestaw protektorów Level 2, łokcie, plecy, barki, kolana. Na ramionach slidery, które są wymienne. Do tego slidery na rzep na kolanach, ale tutaj w tym modelu zrezygnował producent ze sliderów łokciowych, które absolutnie nie są potrzebne nam na co dzień w jeździe po mieście. Nie brakuje tu jednak również elementów sportowych, chociażby garb aerodynamiczny, który zawiera dodatkową perforację. A jak już mówimy o wentylacji, to perforacja znajduje się zarówno z przodu, jak i z tyłu, co zapewnia komfort termiczny w bardzo ciepłe dni. Kombinezon uszyty jest z dużych paneli ze skóry bydlęcej połączonych nylonowym streczem i z jednej strony wpływa to na jego wytrzymałość, ponieważ ma bardzo mało przeszyć, a z drugiej strony stretch powoduje, że lepiej dopasowuje się do naszej sylwetki i jest po prostu nam wygodniej podczas jazdy. Bardzo dobrze rozwiązano tutaj połączenie kurtki i spodni. Producent użył zamka 360 stopni marki YKK. Dodatkowo suwak zakończony jest rzepem, co chroni przed przypadkowym odpięciem się kurtki od spodni. Podszewka wykonana jest z meszu, jest elegancka, ale jednocześnie miła w dotyku. Mankiety czy kołnierzyk również wykonane są z bardzo przyjemnego materiału, który nie będzie podrażniał nam skóry. Kurtka posiada aż 4 wewnętrzne kieszenie zapinane na suwak. Z ciekawostek z przodu znajduje się nieśmiertelnik. Możemy podać swoje imię, nazwisko oraz grupę krwi. Jest to żywcem zaczerpnięte ze sportów motocyklowych.
O jakości kombinezonu świadczą nie tylko materiały, z jakich został uszyty, ale również sposób, w jaki zostały ze sobą połączone. Zastosowano tutaj podwójny i potrójny szew, co wpływa na jego wytrzymałość. A tak kombinezon prezentuje się w całości. Jak widzicie, jest cały czarny, posiada tylko kilka elementów kolorystycznych. Ja mam akurat na sobie wariant czarno-czerwony, ale znajdziecie również jeszcze trzy inne wersje. Cały czarny, czarno-biały oraz czarny z elementami fluo, czyli te, które są u mnie czerwone, będą takie zielono-żółte. Jak wspominałem wcześniej, elementy stretchowe powodują, że kombinezon jest dobrze dopasowany i nie krępuje ruchów. Rebelhorn Fighter to kombinezon bardzo praktyczny, ale nie brakuje mu również elementów sportowych. Możecie go śmiało zabrać na tor, ale sprawdzi się przede wszystkim w jeździe po mieście. Zwróćcie uwagę, że kurtka ma przedłużany tył, dzięki czemu możecie założyć do tego dżinsy motocyklowe i mieć pewność, że nie przewieje Wam krzyża. A teraz chyba najważniejsze, cena. Za komplet 2100 zł bez 2 zł. Natomiast jakbyście chcieli kupić kurtkę osobno, 1199, a za spodnie musicie dać 899. Kupując komplet dostajecie jeszcze taką kamizelkę z elastycznego softshellu w zestawie. Jest ona wodo- i wiatroodporna. Możecie ją założyć zarówno pod spód, jak i na wierzch. To bardzo wygodne, bo w sytuacji, kiedy będzie padał deszcz, będzie zimno, wystarczy, że założycie ją na siebie i w tym momencie zakrywamy tutaj perforację z przodu, zrobi nam się cieplej, no i nie zmokniemy aż tak bardzo.